Czyli będziesz baranem, rozumiem.
Nauczyłem się.
Brawo.
Przypadkiem już nie był baranem?
Jestem od dawna, spokojnie.
Ej, a jest tu jakaś łysa postać?
Ta, twoja mama. Jaki kot, kurwy syny?
Jest, czekaj, ci zaproszę.
Patrz, jaki cool.
Nie, weź ty, złaź tam, to złaź. Złazisz.
Nie!
O ja pierdolę.
Nie.
Ty robisz jakieś przywitanie, czy nie?
A.
Jedynym jego przywitaniem to jest kurwa pierdzenie.
A włączyłeś chociaż OB? Włączyłeś chociaż nagrywanie?
No gdzieś tak od 3 minut.
Kurwo.
A, jakby
Chłopaki, jak się gra w tę grę?
Zajebiście.
klikasz guziki chyba?
A, dobra.
Twoja mama.
Wezmę to.
A wiecie co, chłopaki, wam powiem? <laughs> Nie, nie dla psa. No, zrób.
Nie wiem, co to robi, ale zobaczymy. Bardziej tą trampolinę napierdalaj, kurwa, pojebańcu.
Ej, a jak to wejdziemy w ogóle?
I chuj.
A musimy?
Zajebiście.
Aha.
No właśnie w ten sposób.
Kurwy. A, kurwa.
A, pierwszy. Drugi jednak.
Ale autyzm był pierwszy.
A to trzeci.
No to widzisz.
Odpizna, brak punktów. No to patrz teraz.
Kurwy.
To patrz teraz.
Ogień.
<laughs>
Dobra, chłopaki, teraz jest nie do przejścia.
Kurwa.
Kurwa. To autyzm.
I chuj, ten gilfon.
No i przeszliśmy. A widzisz.
Prawy.
Cześć, Sarek.
Oh yeah.
Siema.
Dobra. Musimy to przejść, panowie. Nie wiem, czy wiecie, ale musimy to przejść.
O, patera, patera.
Wii.
Kurwa.
Te poczekam.
Kurwa. O, wygrałem.
Chłop to się ukuł w dupę.
Ej! Dostałem pułapkę za to?
Chłopak, ty chłopak stary idziesz, ukuł się w dupę.
Ale przeżyłem.
Jadę.
Ukułem się w dupę i przeżyłem.
Kurwa.
Pośmiertny.
Pierwszy.
No chociaż tyle.
Deskę.
Moje.
Twoja mama to deska.
Stop.
Top, motherfucker.
O. Perfekt. To jest za łatwo.
To patera.
Dobra, chłopaki, coś źle obliczyłem.
<laughs> Tak.
<laughs> Też czekacie na tramwaj? Rozumiem.
Kurwa.
Łatwo.
Serek, ja cię zamorduję.
Nie.
Ten autyzm tam spadł po prostu.
<laughs> On jest profesjonalistą. A ty nic nie widzisz.
Cicho. Dobra, czekaj.
Kolce.
Nie przeżyję. Cześć, Serek.
Exactly. Siema.
Bigusy.
Umiem grać. Pułapka. Ej, czemu ja nic nie dostałem?
Kurwa.
Dosłownie czarny koń.
Ja nie muszę... Ej. Jaki czarny, jestem brązowy, kurwa, rasiści pierdoleni.
Wiesz co, może nic nie mów po prostu. O kolorze nic nie mów.
No i...
Rozumiem, chłopaki.
Co?
Co to kurwa jest?
<laughs> No nie.
Tenis. Nie!
Nie. Jak ty nie dostałeś? Aha. <laughs> Aha. Ej, no to nie
Dobra.
Aha.
fair. Ja to blokuję tam.
No okej.
Ale solówkę mam chociaż.
Nienawidzę cię.
Dwie pułapki.
No do chuja.
Zabiłem.
Jakim cudem Skal ty też masz?
<laughs>
Nie rozumiem.
I.
Bo chłopaki, co wy robicie?
Aha.
Mogę?
Nie.
Zadziała to?
Oczywiście, że nie.
Nie, no, szkoda. Wiem właśnie.
Znaczy jak twój mózg, czyli w ogóle.
Patrzcie, schody do śmierci.
Shit.
Zmieniłem zdanie.
Kurwa.
Się mogę przylepić do...
A ty zostałem!
Chłopaki, świetnie wam idzie.
Wiem.
Ja se przeczekam, no nie? To...
Ja tu profesjonalista jestem, kurwa, co ty pierdolisz?
Jesteś profesjonalistą, jeśli chodzi o umieranie.
Ale co ty chcesz przeczekać?
Jak najbardziej.
Powiedz.
Kurwa.
No co żeś przeczekał?
Nie. Brak zwycięstwa. No ty skurwy...
Autyzm, jesteś czarny. Ping, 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 ping.
Money. Money. Money.
Money, money, money. Aha.
Czekaj, żeby można było jeszcze się zabić.
Oh yeah.
Ano. Kurwa.
A! Zapomniałem się ruszyć.
Autyzm, zdobądź punkty w końcu. Autyzm, to jest twoja szansa.
No właśnie, bo jesteś...
To jest twoja szansa. Jesteś czarny.
Nagrywasz!
Jak najbardziej.
Ano. Ano.
Możesz to wyciąć, ale...
Po co wycinać?
Ale mi chodzi...
No właśnie.
Po co dobre momenty wycinać? Co ty pierdolisz?
Ale słuchaj, ale mi chodzi po prostu o to, że tak się po prostu to nazywa w grze, prawda? Ej, to się da zepsuć?
Tak, no oczywiście. Patrz teraz comebacka, on będzie miał i solówkę.
Ej, to się da zepsuć?
No, nie wiedziałeś?
Ja mama dzwoni, no.
Ale chłopaki, mam plan. Nawet się kurwa nie waż.
Wasz się, waż się, waż się, kurwa. Szmato. Ty kurwo!
Tak możesz. Ale to nic nie zmieni.
Chuj.
Dobra, tym razem się ruszę.
Fuck, shit, fuck, fuck.
Kurwa. Nygusy.
No to wybornie wam, chłopaki, idzie.
Wybornie.
Nie, że... Wiecie co, ja chyba tędy pójdę, okej?
Pojebało ci się. Nie te postacie, kurwa.
Okay? Nie.
Aha, od czego ty się odbiłeś?
Od tego bloku.
Od tego, co tu jest.
Od tej windy w górę.
Zapomniałem.
Aha.
No. Chłopaki, ja dam radę, <laughs> obiecuję. Nie, nie obiecuję.
Ty lepiej już nic nie obiecuj. Jak już kiedyś twój stary obiecał, że wróci, to nie wróci do dzisiaj, kurwa.
No kur... Zastrzelę się.
Ty, mogę ci podać pistolet, kurwa, będzie zajebiście.
Idź, a nie będziesz.
Staram się!
Poddaj się.
Nie! Czekaj.
Trzymaj B.
Trzymaj go.
Szybko się o tym dowiedziałem.
Do chuja.
Nie wiem,
You should be yourself now. No bo wiesz, bo B, bo jestem owcą, no nie.
You should be. No tak.
Nie, bo jesteś baranem po prostu.
Czemu?
Because yes.
To pater. Cześć, się da obrócić. Ej, to ten hydrant też. Cześć.
Jak to zadziała? Ale to musiałbyś mieć klej.
Nie wiem.
A nie masz kleju.
No właśnie.
Gdzie klej? Potrzebowałbym.
Ale czemu?
Because yes.
A żeby sobie ułatwić, no.
Bo tak się gra w tą grę.
Boję się. No to super.
Jej. Aha.
Nie.
<laughs> No cześć.
Chłopaki, coś mi poszło nie tak.
Wyjebało mnie pośmiertnie.
Mnie też. Zostały 3 tury, Serek.
Znaczy twój, jakie pośmiertnie? Powygraniowo. Kurwa. Co to kurwa? Uuu.
Roller coaster. Co gdyby?
A co gdyby?
A co gdyby starego serka wrócił?
Da się tak?
Chuju.
Nie wiem.
Ty chuju.
To jest jak kurwa żart na 1 kwietnia. No niby może być faktyczny, ale kurwa kto wie, skąd wiesz?
Dobra, to Nie.
Nie!
Kurwa.
Wiecie co? Zmieniłem zdanie, ja tędy.
Widzisz? Cześć, Serek.
Na własną pułapkę się nadziałem, kurwa.
<laughs>
Co tu się dzieje?
Ej, ale to będąc szczerym, no troszeczkę się poczułem jak Żyd.
Widzisz?
Z czemu? Wiem, że się spalił. Nie.
Hej, Serek.
Cześć.
Kurwy.
Wywaliłem. Aha.
O, wygrałem.
Chuje.
Jesteś jednak kretyn.